Cześć moi drodzy, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Przychodzę do Was dzisiaj z filmem, na który sama czekałam. Nie mogłam doczekać się momentu, aż usiądę tutaj i go nagram, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie dotyczył współprac makijażowych moich koleżanek po fachu, czyli youtuberek. I dzisiaj bierzemy na tapet. Ja już znam to określenie, ponieważ YouTube nauczył mnie tego, że nie mówi się na tapetę, tylko na tapet, więc bierzemy sobie dzisiaj na tapet kolekcję Katosu Stellar Moon oraz paletę cieni do powiek Agnieszki Janoszki z kanału DIM Kwitnąca Wiśnia. Od razu Wam powiem, że udało mi się powstrzymać i żadnego z produktów jeszcze nie dotknęłam, więc dzisiejszy test będzie testem absolutnie pierwszych wrażeń. Zapraszam. A w dzisiejszym filmie, zanim rozpocznę testowanie, będę malowała się pędzlami Killys. I muszę Wam powiedzieć, że one przyszły do mnie już jakiś czas temu i zastanawiałam się, kiedy mam je pokazać. I nie wiem, czy uwierzycie, i tutaj Aga głównie to kieruję do Ciebie, ale te pędzle są inspirowane kwiatem kwitnącej wiśni, tak jak paleta Agnieszki. I specjalnie zostawiłam sobie jedno opakowanie, żeby Wam to pokazać. I uznałam, że nie ma przypadków i losu trzeba słuchać i będzie to najlepsza okazja do tego, żeby te pędzle Wam zaprezentować. I od razu Wam mówię, że to nie jest moje pierwsze wrażenie. Ja już sobie pracowałam na tych pędzlach i uważam, że stosunek jakości do ceny jest naprawdę świetny. Te pędzle dostaniecie w Rossmannie, są one w naprawdę przystępnej cenie i naprawdę je polubiłam. I żeby jeszcze podsycić Waszą ciekawość, to powiem Wam, że znalazłam zamiennik niedostępnego już pędzla Sephora Pro 74, o który zadajecie mi pytania chyba od roku albo więcej i chyba jest nawet lepszy. Nie mogę się doczekać, aż Wam pokażę. Zapraszam. Widzicie, no wcale nie jest tak łatwo zacząć się malować, kiedy się chce tyle powiedzieć, a głowę mam pełną myśli, ponieważ jestem strasznie dumna z dziewczyn, że stworzyły swoje własne kolekcje. To jest naprawdę coś dużego, to jest ogromne uznanie i też taki ukłon w stronę swoich widzów, ponieważ gdyby nie wy, to dziewczyny nie mogłyby tworzyć swoich kolekcji, więc jestem z nich przedumna i naprawdę cieszę się z tego, że tworzą kolekcje zgodne z ich sercem i pasją. I od razu Wam powiem, że zapewne zauważacie, że nie ma tutaj palety Karoliny Ziętek i to wynika tylko i wyłącznie z tego, że paleta Karoliny jeszcze mi nie przyszła i we wstępnych planach chciałam obydwie palety przetestować w jednym odcinku, ale jako że ta paleta jeszcze mi nie doszła, to stwierdziłam, że losu trzeba słuchać i jako że obydwie dziewczyny stworzyły absolutnie wyjątkowe palety, to uznałam, że dzisiaj popracujemy sobie na palecie Agnieszki Janoszki i zrobię makijaż wykonany tylko i wyłącznie tą paletą, a kiedy tylko przyjdzie mi paleta Karoliny, której również serdecznie gratuluję tego projektu, to wykonam makijaż właśnie używając cieni Karoli. Jak wiecie, zawsze rozpoczynam, no prawie zawsze, makijaż od brwi, więc tak też będzie w dzisiejszym przypadku, zwłaszcza że w kolekcji Katosu znajdziemy brow linery. One są dostępne w dwóch odcieniach. Zacznę sobie od tego ciemniejszego i Jeżeli chodzi o moje takie pierwsze odczucia, to jestem troszkę sceptycznie nastawiona, ponieważ jeżeli chodzi o liner do brwi, to rzadko go używam, a jeżeli już, to raczej używam ich wtedy, kiedy ten aplikator jest taki twardszy. A tutaj muszę Wam powiedzieć, że ten pędzelek jest dosyć miękki. Nie wiem, jak on sobie poradzi z moimi brwiami, ale zaraz zobaczymy. No i zaczynamy. Nasuwa mi się już pewien wniosek, a mianowicie taki, że niestety, ale z tym produktem trzeba będzie naprawdę długo pracować, żeby osiągnąć satysfakcjonujący efekt. Wierzę, że ten produkt będzie dobrej jakości, jeżeli chodzi o formulację, taką mam nadzieję. Napiszę Wam dzisiaj w opisie podsumowanie po kilku godzinach albo kilkunastu noszenia, jak ten produkt utrzymał się na moich brwiach. Natomiast jeżeli chodzi o aplikator, to już muszę Wam od razu powiedzieć, że tutaj mam jednak zastrzeżenia, ponieważ on jest po prostu za cienki, za miękki i tak w mojej ocenie wydłuża niestety pracę i wydaje mi się, że osoba niedoświadczona w makijażu będzie niestety miała problem z użyciem takiego kosmetyku. No nie jest on najłatwiejszy w użyciu. Więc sam kolor mi się podoba. Na pewno plusem tego kosmetyku jest to, że on jest wodoodporny, ale po prostu trzeba się z nim bawić i mieć dużo czasu na podkreślenie tych brwi. No i niestety, ale przepraszam, ale nie podoba mi się po prostu to, że ten pędzelek jest taki długi i miękki i trzeba mieć dużą wprawę, żeby odpowiednio nałożyć produkt. A tym drugim, jaśniejszym odcieniem dorysuję sobie włoski u nasady. No właśnie, kolory są naprawdę fajne, ale nie jest za łatwo. Tak wyglądają moje brwi po skończonym ich podkreślaniu tymi brow linerami. I muszę Wam szczerze powiedzieć, że niestety nie jestem fanką tych produktów. Może byłoby lepiej, gdybym podkreślała brwi czymś innym, a po prostu pojedyncze włoski doszkicowywała właśnie nimi. Natomiast jeżeli chodzi o taką samodzielną pracę z tym produktem, no to niestety nie jestem zadowolona. Przejdziemy teraz do podkreślania obszaru pod łukiem brwiowym i tym razem celowo tego elementu nie pomijam, ponieważ chciałabym pokazać Wam pierwszy już pędzel z Killys. I to jest pędzel o nazwie All Over Shadow, ale moim zdaniem to jest pędzel, który znakomicie sprawdza się właśnie do podczyszczania obszaru pod łukiem brwiowym oraz do podczyszczania linera. Jest naprawdę wyśmienity, ale zanim zaczniemy, to jeszcze chciałam powiedzieć Wam taką ciekawostkę na temat tej serii Sakura Beauty Killys. I tak ciekawostka polega na tym, że włosie tych pędzli zawiera japoński biały węgiel Binchotan. Mam nadzieję, że dobrze to wymawiam. I posiłkuję się tutaj opakowaniem, żeby powiedzieć Wam dokładnie, co to znaczy. I jest to najczystszy węgiel słynący z właściwości antybakteryjnych i oczyszczających, który pozwoli zachować czystość pędzli na dłużej. Nie spotkałam się jeszcze z czymś takim do tej pory. Od razu Wam mówię, że korektor, którego dzisiaj używam, to jest Jose Eisenberg Precision Concealer w numerze 02.
Przechodzimy teraz do palety cieni do powiek i chcę się dzisiaj skupić na palecie Agnieszki Janoszki, więc nie będę dzisiaj korzystała z palet cieni Katosu, ale niewykluczone, że pojawią się one w innych odcinkach. Wracając do palety Agi. Aga stworzyła ją we współpracy z Glam Shopem i muszę Wam powiedzieć, że jak Agnieszka wstawiła na swój Instagram zdjęcie ze swatchami tej palety, to mój mąż, wiem, że ostatnio powiedziałam narzeczony, ale wiecie co, jak się 2 lata było narzeczeństwem, to po 3 miesiącach od ślubu można się jeszcze pomylić, wybaczcie tą wpadkę, ale właśnie kiedy z moim mężem jechałam samochodem i zobaczyłam swatche tej palety u Agnieszki, to oniemiałam. Naprawdę rzadko kiedy jest tak, że dana paleta podoba mi się w 100% kolorystycznie, a tutaj tak jest. Aga, przepiękna paleta, absolutnie w moim stylu. Uważam, że jest ona bardzo przemyślana i każdy kolor można ze sobą pięknie połączyć, ale to, co bardzo podoba mi się w tej palecie, to jest to, że nie jest to paleta, która pozwoli na stworzenie tylko i wyłącznie takich różowawych makijaży, ale zauważcie, że mamy tutaj neutralne brązy, którymi możemy sobie stworzyć coś o wiele bardziej spokojnego, ale paleta jest po prostu boska, dobrze wiecie, że uwielbiam takie kolory, więc zaraz przejdziemy do pracy i zobaczymy, jak ona sprawdza się w akcji. Zacznę sobie od cienia Delikatność Natury, ależ to jest miękkie i nałożę go palcem w formie cienia bazowego. Oczywiście mam tutaj bazę Urban Decay. Co za pigment, co za kolor. Love it! Nie no, coś fantastycznego. A powiem Wam jeszcze, że ja naprawdę bardzo mało tego cienia nakładam, a on się przepięknie rozkłada. Teraz użyję sobie tej pięknej brzoskwini, czyli rumieniec wiosny i nałożę go w formie cienia przejściowego pędzlem Blender. Ale pigment to my tutaj zdecydowanie mamy. Tylko od razu Wam powiem, że to są dokładnie takie cienie, jak ja lubię. Widzę to już po pierwszym nałożeniu. Mam nadzieję, że tak będzie w przypadku ciemniejszych odcieni, ponieważ jak oglądacie mnie dłużej, to dobrze wiecie, że ja nie lubię takich cieni, które utrudniają nam swoją pracę poprzez zbyt mocny pigment. A tutaj ten pigment jest wystarczająco mocny, ale jest jednocześnie kremowy i zobaczcie, jak to pięknie pracuje, pięknie się to rozciera i odcień jest... Oh my goodness, coś pięknego. Jeszcze ten pędzel, naprawdę, aż się chce popracować. Teraz będę pogłębiać, przyciemniać ten makijaż tym odcieniem kwitnący róż. O matko, no naprawdę. Jeżeli zachwytów nad tą paletą będzie za dużo, to mi wybaczcie, ale ona mi się naprawdę w 100% podoba i to jest chyba jedna z najpiękniejszych palet, jakie ja do tej pory widziałam, więc niestety nie umiem tych swoich zachwytów, że tak powiem, krępować i ich nie pokazywać. I nałożę sobie ten cień pędzelkiem Crease.
Nie no, słuchajcie, te cienie są tak kremowe, że wow! W ogóle jestem w wielkim szoku, jak niewielką ilość cienia wystarczy nałożyć na pędzel, żeby pokryć duży obszar oka, powieki raczej. Ten już się trochę osypuje, miejcie to na uwadze. Kiedy na przykład robicie sobie makijaż nie techniką odwróconą, tak jak ja, tylko kiedy zaczynacie od podkładu, ponieważ tutaj już lekki osyp widzę, ale jednak to już jest trochę bardziej nasycony odcień i tego typu nasycone odcienie mają to do siebie. Nie jest to większy osyp niż właśnie cienie w podobnej kategorii, ale jednak trochę jest, więc Wam to sygnalizuję. Przejdę sobie teraz do nabłyszczacza, czyli odcienia pośród lampionów, który jak przypuszczam jest właśnie turbopigmentem, który lubi być podobno nakładany bezpośrednio, bez bazy, natomiast ja jednak wolę pracować z bazą, więc nałożę odrobinę NYXa Glitter Primer i wtedy dopiero zaaplikuję ten cień. Ależ piękny odcień. Słuchajcie, ja kiedyś robiłam recenzję kosmetyków Glam Shopu i powiedziałam Wam wtedy, że ja jestem fanką sypkich pigmentów i podtrzymuję moje zdanie, natomiast ten nakłada się naprawdę fantastycznie i ma przepiękny kolor. Teraz na chwilę odrywam się od palety Agnieszki i przechodzę do kolekcji Katosu, w której mamy dwa linery. I muszę Wam powiedzieć, że ten złoty szalenie mi się podoba, natomiast obawiam się tego, że on będzie trochę niewidoczny na tych błyskach, które już nałożyłam, więc przetestowanie czarnego linera będzie do tego świetną okazją, ponieważ najpierw nałożę sobie czerń, a potem tego złotka użyję jako topera. I tutaj, słuchajcie, mamy świetną końcówkę, która składa się, jak mniemam, z wielu takich mniejszych pędzelków, które są takie zbite i jędrne. Bardzo lubię tego typu końcówki i nakładamy. Och, jaki liner świetny. Wow! Od razu Wam powiem, że moja powieka przy linii rzęs jest niestety dosyć pomarszczona, taką ma właśnie przypadłość i bardzo często jest tak, że te płynne linery wchodzą tutaj i tworzą efekt krokodyla, a tutaj czegoś takiego absolutnie nie mam. On jest wodnisty, ale jednocześnie się nie rozpływa i bardzo przyjemnie się nim pracuje, więc już się cieszę, że znalazłam coś dla siebie, ponieważ rzadko kiedy tak łatwo mi się z linerem pracuje. Nie no, petarda. Zarówno konsystencja, jak również aplikator świetne. Ten liner jest boski. Nawet nie wiem, czy kiedykolwiek tak łatwo mi się z linerem pracowało. Zwłaszcza na mojej powiece, która jak widzicie jest opadająca.
Kreski zrobione i nawet na moich trudnych powiekach praca z tym linerem to była przyjemność. I teraz nałożymy na niego ten glitterowy złoty topper. Tak już sobie przyjęłam i tak będę go nazywała. On się nazywa Glitter Eyeliner, więc pewnie można go też używać samodzielnie, ale dzisiaj on będzie dla mnie takim nabłyszczaczem. No ja uważam, że to był bardzo dobry krok. I to złoto wygląda prześlicznie, po prostu prześlicznie na tej czerni. Naprawdę, to jest przepiękne i dzięki temu złotku ten czarny liner nie będzie taki dominujący w tym makijażu, także super. Rzęsy nałożone, zobaczcie, jakiego pięknego wymiaru nabrał teraz ten złoty liner w połączeniu z tą czernią. Uważam, że daje to naprawdę wyrafinowany, szlachetny efekt. Bardzo mi się to podoba. Podkład oraz korektor nałożone i przechodzimy teraz do utrwalenia, czyli do przypudrowania makijażu. I celowo tego etapu nie pomijam, ponieważ muszę Wam pokazać tak genialny pędzel do pudru pod oczy, że ten odcinek nie byłby kompletny, gdybym go pominęła. I to jest pędzel Killys, ponieważ takich tylko dzisiaj używamy, do rozświetlacza i myślę, że do rozświetlacza też go dzisiaj użyję, natomiast zauważyłam, że ten kształt idealnie wpasowuje się w strefę pod okiem i cieszę się z tego, że one są dostępne w Rossmannie, ponieważ Rossmann jest na wyciągnięcie ręki, myślę, że dla każdego, więc możecie bez problemu je zdobyć. A jeszcze ta szata graficzna, bo jeszcze o tym nie mówiłam, jest po prostu świetna. I dzisiejszym pudrem, który będzie częścią mojego makijażu, będzie puder Lancome Long Time No Shine. I wiecie, że jestem zakochana w tym pudrze i wielokrotnie mówiłam Wam w moich filmach, że jest to puder naprawdę znakomity. Mam świadomość tego, że on może nie jest jakimś super znanym pudrem, ale on jest jednym z najlepszych pudrów, jakich w ogóle kiedykolwiek w moim życiu używałam. Zobaczcie, jak on pięknie się nakłada. I zobaczcie, jak on natychmiastowo wygładza skórę pod okiem. Teraz to bardzo dobrze widać. Tutaj mamy wręcz efekt takiego Photoshopa. No uwielbiam go, a ten pędzel jest tak mięciutki, no jest po prostu idealny. Ideolo, tak jak lubimy to mówić z Marzenką Rogalską. Od razu tym pędzlem przypudruję sobie strefę T. Wracamy teraz do palety Agnieszki i będę podkreślała dolną powiekę. I chcę, żeby dół był taki bardziej w brązach, ponieważ na górze dużo się dzieje, mamy sporo różu, więc nałożę sobie ten odcień kora wiśniowa pędzelkiem o nazwie Blender, tylko innym kształcie. Moi drodzy, ja nie wiem, jak dziewczyny zrobiły te cienie, ale zauważcie, że ja po prostu aplikuję sobie cień pod dolną powiekę, a on już jest w pewien sposób roztarty.
Dla mnie to świadczy o tym, że te cienie mają taką właściwość, że one naprawdę mogą się nadać zarówno dla profesjonalistów, jak również dla osób, które nie mają dużego doświadczenia w makijażu, ponieważ praca z nimi jest naprawdę przyjemna. Wow, i to tak ciemny cień. Zobaczcie, jak się przepięknie rozciera. Nałożyłam sobie już pod to oko glitter primer z NYXa, więc muszę szybko działać i nałożę sobie ten mieniący się cień, wodne odbicie, tym samym pędzelkiem. No coś pięknego. Ja już jestem fanką tej palety. Słuchajcie, w kolekcji Katosu jest cielista kredka na linię wodną oka, ale ją podobnie jak cienie z tej kolekcji przetestuję w innym odcinku, ponieważ uważam, że do mojego dzisiejszego makijażu o wiele lepiej będzie wyglądała ciemniejsza kredka na linii wodnej oka, więc użyję kredki Kat Von D Everlasting w odcieniu Love. Czas na modelowanie twarzy i wiem, że czekacie na ten moment, ponieważ w pierwszej części tego odcinka obiecałam Wam zamiennik pędzla Sephora Pro 74, który chyba zawsze albo prawie zawsze jest w moich odcinkach i udało mi się znaleźć, słuchajcie, tak fantastyczną inną wersję, że chyba przerzucę się już tylko na ten i tylko tego będę używała. I naprawdę nie ma się co zastanawiać, od razu sobie kupcie i to najlepiej kilka sztuk, ponieważ jest wyśmienity. Jest to właśnie ten pędzel z Killys o nazwie Blush and Bronzer i rzeczywiście ja go używam i do różu, i do bronzera i sprawdza się wybornie. I to jest pędzel, który chyba jest jeszcze lepszy niż ten mój pędzel z Sephory, ponieważ rzeczywiście ma taki zbity kształt, ale jednak jest trochę bardziej rozczapiżony i nakładanie bronzera jest tak intuicyjne, tak łatwe, że no po prostu aż żal go nie mieć. I ja nałożę bronzer z Bell, który jest w aktualnej kolekcji Biedronki, również mój ulubieniec. Naprawdę ten pędzel, są dwa ruchy i po prostu nie da się nim zrobić krzywdy. Uwielbiam go, spodziewajcie się, że on teraz będzie w każdym moim odcinku. I teraz nałożę sobie jeszcze nim róż Chai z Laury Mercier. Jeżeli nie chcecie używać wielu pędzelków, a niestety bardzo często, albo może stety, słyszę to podczas kursów makijażu, to po prostu pędzel od bronzera możecie sobie troszeczkę przeczyścić i nałożyć nim róż. To jest naprawdę jeden z lepszych pędzli, jaki miałam. I teraz moment, na który być może wszyscy czekają najbardziej. Trochę takich momentów w dzisiejszym odcinku jest, ale cóż ja na to poradzę, że tyle ciekawych produktów. Sama jestem bardzo ciekawa tego, jak sprawdzi się ten rozświetlacz, który stworzyła Katosu. I jak widzicie, mamy tutaj do czynienia z naprawdę mocnym błyskiem i jak również zapewne zauważacie, jeszcze go nie dotykałam, więc jestem szalenie ciekawa tego, jak on będzie wyglądał na mojej twarzy. Najpierw nabrałam go ostrożnie na pędzel, ponieważ boję się, że przesadzę. No tak, ale błysk to tutaj jest.
Zdecydowanie jest. Natomiast znowu z ręką na sercu jest to naprawdę drobinowy rozświetlacz, w związku z czym jeżeli lubicie brokat, jeżeli lubicie takie naprawdę mocne rozświetlenie w stylu na przykład Fenty Beauty, to rzeczywiście może to być produkt dla Was. Natomiast zobaczcie, że tutaj tych drobin mamy sporo, więc moim zdaniem musicie po prostu sami podjąć rozważną decyzję co do tego, czy lubicie takie bardziej rozświetlacze w stylu tafli, czy lubicie właśnie coś, co będzie miało w sobie sporo brokatu, ponieważ tutaj, o, widzicie, no jest to naprawdę bardzo mocna wersja. I zastanawiacie się teraz zapewne, co ja myślę? No niestety, ale dla mnie jest tutaj zbyt dużo brokatu, zbyt dużo drobin. Ja preferuję inny rodzaj rozświetlenia, natomiast też szczerze przyznaję, że potrafię uszanować wizję artysty, wizję twórczyni, czyli Kasi. Wiem, że Kasia ma mnóstwo widzek, które uwielbiają taki rodzaj rozświetlenia, więc jeżeli Wy jesteście fanami takiego rodzaju wykończenia, to super. Natomiast jeżeli chodzi o moje osobiste preferencje, no to nie do końca jest to mój styl. Niestety widzę, że nałożenie tego rozświetlacza na dług Kupidyna nie było najlepszym pomysłem, ponieważ mam wrażenie, że ten brokat mam wszędzie, próbuję go zmyć, ale niestety niewiele to daje. Mam go również we włosach, ale nic, taka już wybrokatowiona zostaje. Przechodzimy teraz do ostatniego elementu dzisiejszego makijażu, jakim są pomadki. I dzisiaj będę używała jednej z pomadek z kolekcji Katosu. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to mamy tutaj do czynienia z takim koralowym odcieniem, czerwienią oraz wiśnią. I trochę czuję niedosyt, trochę mi brakuje takiego bardziej neutralnego koloru, w którym ja zdecydowanie lepiej bym się czuła. Niestety, i to nie jest żadna osobista uwaga, ale wiecie, że nie za dobrze czuję się w koralowych odcieniach. Taka czerwień, która ma w sobie trochę rudości, też niestety nie jest moim ulubionym kolorem czerwieni. Ja zdecydowanie wolę chłodniejsze odcienie i kolor, na który dzisiaj się zdecyduję, to jest numer 3, Draco, który wydaje mi się, że może fajnie korespondować z moim makijażem oka. Pomadka bardzo przyjemnie, owocowo pachnie. Świetnie się nakłada, świetnie. Zazwyczaj tego typu odcienie bardzo się smużą i nie nakładają się równomiernie, a tutaj jest super. Tak pomadka prezentuje się na ustach i muszę Wam powiedzieć, że na ustach wygląda ona o wiele ładniej, niż bym się tego spodziewała, ponieważ ona ma te chłodne tony i zobaczcie, jakie zęby od razu robią się białe, więc kolor jest naprawdę przepiękny. Świetny jest ten aplikator, ponieważ nie używałam żadnej konturówki, a przy tego typu ciemnych kolorach zazwyczaj konturówki potrzebuję. Jeżeli chodzi o moje wrażenie na ustach, to uważam, że jest lekka. Oczywiście jest to matowa formuła, więc może ona być gdzieś tam lekko wyczuwalna, natomiast absolutnie nie mam tutaj wrażenia z takim efektem spierzchniętych ust. Jest ona bardzo przyjemna, bardzo komfortowa i naprawdę mi się podoba.
Makijaż gotowy. Jestem Wam winna małe podsumowanie. Na wstępie chciałam jeszcze raz podkreślić, że jestem naprawdę bardzo dumna z dziewczyn, że stworzyły swoje produkty i to jest naturalne, że jedna rzecz może podobać mi się bardziej, druga mniej, natomiast do tego testu podeszłam tak rzetelnie, jak to tylko było możliwe i przekazałam Wam moją w 100% szczerą opinię. Paleta Agnieszki jest czymś, co mnie po prostu zachwyciło. Od razu biorę ją do kufra i na pewno będę na niej pracować, ponieważ uważam, że to jest paleta bardzo przemyślana. Te kolory mogą być używane w różnych konfiguracjach, ale od razu gdzieś tam z tyłu głowy mam, że to będzie świetny ślubniaczek. Naprawdę piękna paleta, która wydobędzie urodę każdej kobiety. Jeżeli chodzi o kolekcję Kasi, Katosu, to jestem absolutną fanką tych linerów. One sprawdziły mi się wyśmienicie. Bardzo lubię tego typu wykończenia i ten czarny liner to był jeden z nielicznych linerów, które świetnie pracowały na mojej ciężkiej powiece. Jest naprawdę znakomity. Złoty liner sprawdził się równie świetnie i na pewno przetestuję go również bez tego czarnego linera, w takim bardziej dziennym makijażu. Myślę, że on będzie świetnie podkreślał tęczówkę oka. Niestety, zdecydowanie najsłabszym punktem dzisiejszego odcinka są te linery do brwi. Ja w ogóle nie do końca jestem fanką tego typu płynnych produktów właśnie do podkreślania brwi, natomiast te nie przypadły mi do gustu. Uważam, że trudno mi się z nimi pracowało, aplikator nie był czymś, co mi pracę ułatwiło, tylko utrudniło, więc no niestety, ale nie spodobały mi się. Jeżeli chodzi o ten rozświetlacz, to ja zauważyłam, że w internecie robi on absolutną furorę. Zauważyłam, że mnóstwo osób jest zachwyconych tym efektem, jakim on daje, ponieważ rzeczywiście to rozświetlenie jest naprawdę mocno widoczne, a jeżeli chodzi o moje preferencje, to to jest po prostu zbyt mocne, zbyt drobinowe, ale z drugiej strony wiem, że tego typu rozświetlacze cieszą się teraz dużym zainteresowaniem, więc po prostu podejmijcie samodzielną decyzję, czy jest to produkt dla Was, czy też nie. Pomadka do ust naprawdę bardzo mi się podoba. Ten kolor uważam, że pomimo tego, że jest ciemny, nie przytłoczył tego makijażu, tylko sprawił, że on jest taki bardziej kobiecy, bardziej wyrafinowany, bardziej elegancki, więc ta pomadka na pewno będzie czymś, co będę jeszcze stosować. No i słuchajcie, na koniec jeszcze te pędzle Killys. Jak widzieliście, pracowało mi się z nimi naprawdę świetnie. Bardzo się cieszę z tego, że pędzle w tak przystępnej cenie pracują tak wyśmienicie. Ten pędzel to jest naprawdę must have, hit nad hitami i jeżeli tylko go użyjecie, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu albo w wiadomości, jak się sprawdza, ponieważ dla mnie jest on naprawdę doskonały. Moi drodzy, no i to już wszystko na dziś. Uważam, że ten test wypadł naprawdę ciekawie, ponieważ znalazłam w nim zarówno produkty, które mnie zainteresowały, jak również takie, które nie przypadły mi do gustu. Jeżeli testowaliście coś z kosmetyków, których dzisiaj używałam, koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jakie jest Wasze zdanie. Ja napiszę Wam w komentarzu, jak poszczególne produkty się utrzymywały. Dziękuję Wam, że byliście ze mną. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, nie zapomnijcie o kciukach w górę, subskrypcjach i do zobaczenia następnym razem.